Cześć, witajcie, z tej strony ja, Avi, tak? I dzisiaj nagrywam dla was Transformice. No, w sumie zresztą jak prawie za każdym razem chyba. No, rzadko kiedy nagrywam na tym kanale co innego i zapytacie się, dlaczego zaczynam w takim miejscu. No, ponieważ mam nowy mikrofon, a poza tym dawno się tak nie witałem. Chyba nigdy zresztą nie witałem się na samym początku <laughs> logowania się, co nie? No. I mam nadzieję, że słychać to, że mam nowy mikrofon. Generalnie mnie strasznie długo nie było. Przepraszam za tą przerwę, chyba dwutygodniową, może dwójpółtygodniową. Ale no wiecie, wakacje, tak? <laughs> No, generalnie trochę sobie odpocząłem. Dajcie znać, jak tam u was, jak wy sobie odpoczęliście, a w Transformice generalnie się naprawdę dużo działo. I zanim tego przejdę, chcę wam powiedzieć, generalnie dzisiejszy odcinek jest odcinkiem gameplayowym, bo zostało chyba, nie, z tydzień na event. A jak dobrze patrzyłem, to na moim kanale jeszcze nie ma odcinka o tym gameplayu z tego eventu, to myślę, ty, no to zrobię to, nie? No to dobra. No i to właśnie tak powstał pomysł na ten odcinek, tak? Trochę mi pominęło, a zresztą dużo, na przykład futerka, jedno jak i drugie, wiewiórki i jakieś rybokaczki, nie wiem, zresztą, wow, od razu event, słuchajcie. Znakomita wieść, bo akurat to jest naszym, wiadomo, jak to się mówi, no po prostu to jest główny cel tego odcinka, tak? Atutem tego odcinka, tak właśnie. Reliktów nie będę zbierał, bo to już bez sensu. Ja chcę dużo ryb na dużo sera, ale w szczególności chcę dużo biletów. A muszelek nie chcę wcale. Zastanawiałem się też, żeby nagrać odcinek oczywiście z serii od początku, tak? Transformice od początku, bo bardzo lubię tę serię, wy zresztą również ją bardzo lubicie. No ale pomyślałem, że gameplay. No bo go nie ma, no to sprzedałby się, tym bardziej jak event się kończy już. Dobra, więc pominęło mnie trochę w tym Transformice, trochę futerek. Futerko Jolteona mi pominęło, co jest przykro, bo naprawdę mi się podobało to futerko. W ogóle nie wiem. Ta seria z tych futerek Collector trochę się zaburzyła, że tak powiem, nie? Nie wiem, jak to będzie, ale na pewno w grudniu, pod koniec już w ogóle tego roku. F2, fajnie. <laughs> Wow, pierwszy relikt? <laughs> Tak, pierwszy. Nagram podsumowanie wszystkich futerek, jak to było w zeszłym roku. No i zobaczymy, wiadomo, w liście, nie? I zobaczymy, które futerko tego roku, moim zdaniem skromnym, oczywiście i Pauliny najwyżej, wypadło najlepiej. Więc ja się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że wy również. No i pomyślałem również, że przestanę chyba robić tak, żeby dawał muzykę w tle tam w montażu. Po prostu będę restartował sobie poprzez sklep, bo halo, no muzyka przez gry jest tak fajna i nostalgiczna, że czemu by jej nie wpuszczać, no wiecie o co chodzi. O!
Surf and turf, tak? Dajcie znać, jakie wam się futerko bardziej podoba. Mi się chyba nawet ewidentnie bardziej podoba ta wiewiórka. Ta kaczkoryba jest dosyć dziwna. W sumie nie wiem, co to przedstawia do końca. I najzwyczajniej w świecie naprawdę mi się no, nie podoba. No. Ty, ja umarłem? Oho! <laughs> Czemu ja umarłem? Nie zwróciłem na to uwagi. Dobra. Jakąś misję może byśmy dzisiaj zrobili. To od razu usunę. Zdobądź 020. No i proszę bardzo. No i robimy to. Może jakiś przedmiot ze sklepu kupimy przy okazji. Jakiś taki najtańszy. A właśnie, jeszcze jak mnie nie było, to dali te ikony tutaj na te wszystkie, nazwijmy katalogi, tak? No dobra, no i zrobię od razu tą pierwszą misję. Kupowanie sprzętu jest najprostsze, chociaż że mega nieopłacalne, bo się w ogóle nie zwraca. Pamiętajcie, nie róbcie w sumie tej misji nawet, bo to serio jest tak nieopłacalne. Jeżeli macie już trochę droższe rzeczy do kupienia, tak jak ja za 150, to w ogóle się nie opłaca. No to kupuję to za 100, czyli ciasteczko. No i tytuł, wow, ale fajnie. Wow, tak na pierwszą mapę jakąkolwiek dzisiaj robię, to naprawdę rewelacyjnie. O, ten tytuł, stylowa mycha. Dobra. Widzimy się na evencie, bo to odcinek się na tym opiera, więc... Event. A, no i właśnie, jeszcze co do czego, to chcę was zaprosić na mój drugi kanał, gdzie nagrywam wszystkie inne gry. Nie wiem, Terrarię, nagrywam tam The Binding of Isaac i chyba zacznę za niedługo Minecrafta, bo tak coś szczerze mi nawet, wiecie, mam ochotę, nie? Więc jeżeli chcecie, to zapraszam bardzo serdecznie na mój drugi kanał, który oczywiście w opisie, wszędzie go znajdziecie. Oraz na kanał Pauliny i na nasz wspólny serwer Discord, gdzie możecie z nami popisać. Jest tam naprawdę bardzo miła atmosfera i tak dalej, tak? Nawet fanarty możecie tam wysyłać, na przykład. Także widzimy się na evencie. Jo, słuchajcie, set! <laughs> Nie wiem, chciałem to po prostu nagrać, że set mi się udało wbić. Mam już, wow, 818, i słuchajcie, to nie jest wcale mało. Nieźle, nie? <laughs> Okej, bo ja tylko tak przedłużam, przepraszam, no i evencie będziemy, naprawdę. Ej, nie uwierzycie, ale naprawdę dosłownie <laughs> teraz chwilę później nagle event powstał, nie? Nieźle. Dobra, biorę sobie moje bileciki. I teraz czy ja chcę mieć wędkarski? To jest dobre pytanie. No bo te wędkarskie to takie, wiecie, już dużo ich otwierałem i nie wiem, czy ja będę miał z nich duży profit. Dobra, nie będę póki co kupował. Przemyślę to. Bo nie wiem, czy to mi wyjdzie na plus, czy raczej na minus, nie?
Więc to jeszcze muszę przemyśleć. Gdzie mogę wymienić te inne rybki? Te inne rybki się wymieniają na tej innej mapie. Tylko ona, kurde. O, relikt A9, ale fajnie. Może sprzedam. Nie pamiętam, jakiej mapie. Zobaczymy później. O, muszelka, super. O, muszelka, wow, no ej, fajnie. No i nie uwierzycie, muszla. <laughs> Ha, ale ekstra, nie? Dobra, czekajcie, jakie ja mam relikty? Sprzedam A9 i F2. Cena do negocjacji. Dobra, i zobaczymy, czy ktoś się pokusi. Szczerze, ja bym dał nawet po 10 sera. Po prostu chcę zarobić serek, nie? Więc dobra. Widzimy się na następnym evencie. O kurczę, słuchajcie, drugi set. Nie wiem, jak będą sety, to ja po prostu to nagram, nie? Wow, drugi set, ale jestem dobry w tą grę komputerową. Tak. Okej, słuchajcie, właśnie wróciłem, bo jak dobrze widzicie, no jest przerwa techniczna w Transformice, nie? Nie wiem, czy to jest sens, żeby teraz jeszcze kontynuować ten <laughs> odcinek, skoro sama gra mi na to nie pozwala. Może już się naprawiło wszystko? Bo jak tak, to kontynuujemy odcinek i widzimy się po prostu na evencie. O, dobra, widzimy się na evencie, przepraszam. A oto nowe rzeczy, jakie wyszły. Kolektory, radioaktywne beczki w ogóle. Jakaś korona i fajny ten, czekajcie, aż chcę to zobaczyć. Śmieszne za 600, drogie dosyć, ale fajne, fajne, podoba mi się. I chyba to tyle z nowości, nie? <laughs> Dobra, no to event. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy w końcu na jakimś evencie, nawet nie wiecie, ile ja czekałem, bo to coś się tak przerwało, to chyba restartowało cały czas oczekiwania, nie? A te ryby, które mówiłem, że chciałbym w końcu wymienić, to się okazało, że są tutaj w jednym miejscu. Nie, co robię? Jezus, ja miałem zbierać na... A! Już chyba i tak nie uzbieram. Dobra. Ale mnie to zabolało przez moment. <laughs> Ja nie mogę. Już i tak nie uzbieram. W sumie się to zgadza, więc nieważne. Dużo sera mam. <laughs> Szkoda, że większość to pojedyncze, nie? Ja nie mogę. Ale dobra. Ja w sumie już będę kończył ten odcinek, ponieważ w sumie, nie wiem, to jest trzeci event. Nie chcę, żeby ten odcinek był też długi, bo to jest taki powrót po moich, wiadomo, wakacjach również. Nowy mikrofon, chcę, żebyście ocenili, czy jest lepsza jakość. Ja uważam, że jest naprawdę lepsza, bardziej mnie wyraźniej słychać i nie ma takich głupich szumów w tle, czy zagłuszania czegoś. Jest bardziej wyraźnie, jest fajniej.
Nie, dajcie swoją opinię i widzimy się po prostu w następnych odcinkach, tak? Niech się skończy ten event i po prostu to już będzie tyle. A moja myszka nie chce nic łowić, bo jakoś tak się chyba zacięła. Ja was jeszcze raz zapraszam na mój drugi kanał. Nagrywam inne gierki. Na kanał Pauliny, nasz wspólny serwer Discord, na pozostawienie jakiejś, nie wiem, oceny pod tym odcinkiem oraz może subskrypcji, tak? Miło by było, bo już zaraz będzie pół tysiąca subskrybentów, a moim wielkim marzeniem jest 1000, a to raczej niewykonalne. Tym bardziej, że to jest kanał poświęcony Transformers, a tutaj nie ma, wiadomo, wielkiej społeczności. O, C9 na sam koniec odcinka, bardzo fajnie. Ja te relikty wam porozdaję. Napiszcie w komentarzach tylko, czy to w ogóle jakkolwiek cenne, nie? Bo pamiętam, że F był chyba na odznakę, nie wiem, dałem temu patrzyłem na początku eventu, teraz to musiałbym znowu popatrzeć. Jo, rozdam osobom na Discordzie, więc jeżeli chcecie mieć te trzy relikty, to zapraszam na Discord i ja się z wami żegnam, no i pa pa, cześć.